Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie skorpiony, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. Widzę, drogie skorpiony, że tutaj e, pracowaliście nad czymś, nad czymś e, ciężko i sumiennie. Być może pracowaliście nad, nad jakimś projektem lub nad jakimś zleceniem i widzę, że tutaj e, odnosicie sukces w tym. Jest jakby dużo zadowolenia w tym, co robiliście, w pracy widzę. Jest sukces i zadowolenie jak w pracy, tak i widzę w rodzinie też. Wszystko jest um, w porządku. Bo macie kartę dziesiątki kielichów, to, to mówi nam o rodzinie, mówi nam o spełnieniu emocjonalnym. Jest super. Szóstka buław też nam mówi o sukcesie. Tu macie kartę ósemki monet, tu, tu jest praca. E, praca ciężka, nie jest lekka. I, I widzę, że tutaj odnosicie sukces, ale tutaj to wszystko dobiega tak jakby ku końcowi, bo dalej macie kartę Świat. Karta Świat dla nas tak jakby um, mówi nam o zakończeniu y, etapu, danego etapu, w którym jesteście na tą chwilę. I widzę, że tutaj jest zastanawianie się y, tak jakby nad odejściem. Nad odejściem bardziej czuję, że z pracy. Za bardzo tego nie rozumiem. Widzę, że tutaj jest sukces, jest zadowolenie, a zarazem widzę, że jest odejście. Kalkulowanie, przemyślanie, de-, podejmowanie decyzji um, o odejściu. Nie bardzo widzę, żeby tutaj były jakieś karty, że idziecie w coś nowego. Karta Świat mówi nam o nowym, ale też mówi nam i o zakończeniu. Tutaj zamykamy jeden etap w swoim życiu i jakby wchodzimy w drugi etap.
I za bardzo tutaj nie czuję tego, że idziecie w nowe, a bardziej, że odchodzicie na odpoczynek, bo macie kartę ósemki kielichów plus jeszcze czwórka mieczy. To tutaj nam y, mówi tak jakby, że odchodzicie i tutaj jakaś stagnacja, takie um, jakaś, jakąś pauzę robicie. I bardziej czuję, że tu chodzi o pracę, nie o rodzinę, a o pracę. Być może niektórzy z Was chcą się skupić na rodzinie, na, na dzieciach i dlatego odchodzą z pracy, decydujecie się zostawić pracę. Lub być może tutaj um, pieniądze, które dostajecie y, za swoją pracę, być może Was nie zadowalają i dlatego decydujecie się odejść. Ale tutaj czuję, że bardziej to jest wymuszone na Was, te odejście. Tak jakby decydujecie się właśnie mm, zostawić to, to miejsce pracy, w którym e, jesteście na dany moment. Być może niektórzy z Was e, są zmęczeni i myślą o odpoczynku, o urlopie. W karcie czwórki mieczy mówi nam, mówi nam o urlopie, o odpoczynku. Lub być może Was wyprawiają na przymusowy urlop. I tutaj widzę, że jest, jest złość z tego powodu. Albo to Wy jesteście zdenerwowani, że Was od, odprawiają na przymusowy odpoczynek i się tym denerwujecie. A jeżeli sami decydujecie się na odejście, to widzę, że tutaj być może szefostwo, ktoś z otoczenia może być zdenerwowany tym. I mam wrażenie, że tak jakby będzie stawać na waszej drodze, żeby was zawrócić. Bo kończycie tutaj rozkład kartą rycerzem mieczy. To tutaj jest jakieś takie nagłe, jakieś, jakaś nagła, nerwowa sytuacja, nieprzemyślana. Takie mam wrażenie, że tak jakby ktoś będzie chciał was zawrócić, przeszkodzić wam w tym odejściu lub po prostu wyniknie jakaś nagła awantura z tego powodu.
Lub po prostu, jeżeli pracowaliście nad jakimś projektem, nad jakimś zleceniem, po prostu przychodzi czas zakończenia, zakończyliście to, to nad czym pracowaliście, być może to wykonujecie pracę taką niestałą, a na zlecenia i, i właśnie te zlecenie dobiega ku końcowi, bo już zakończyliście, zakończyliście to bardzo dobrze, z sukcesem, z zadowoleniem, obie strony są zadowolone i być może teraz y, szukacie kolejnego zlecenia. To też tak może być. I tak jakby tutaj już jest jakby zostawienie tego miejsca, idziecie w, w drugie, ale na razie widzimy, że tutaj jest zastój. Zastój, y, o czym mi mówi właśnie czwórka mieczy. I tak jakby ze smutkiem odchodzicie z tego miejsca. I zarazem tutaj widzę, jest jakieś zdenerwowanie. Także tak wygląda wasz um, ogólny rozkład tego tygodnia. Drugi rząd dla nas mówi, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. Startujecie kartą gwiazdy. Tutaj jest, um, być może będziecie dążyć do spełnienia swoich marzeń. Widzę, że jest szansa na, na jakiś nowy start w swoim życiu, o czym mi mówi karta głupca. Dalej macie jeszcze rycerza buław. To widzę, że działacie w kierunku czegoś nowego, ażeby spełniać swoje życzenia. Być może niektórzy z Was wybiorą, wybiorą się niespodziewanie w jakąś podróż. Karta rycerza buław mówi nam często o podróżach. Karta głupca też dla nas o tym mówi. To może być coś niespodziewanego. To są dwie energie takie niespodziewane, ale pozytywne. To być może niektórzy właśnie zdecydują się gdzieś wyjechać poza miasto, ażeby odpocząć. Niektórym z Was mogą być <clears throat> ważne Wasze dzieci w tym tygodniu. Tutaj możecie dużo, aktywnie spędzać ten czas z dziećmi lub po prostu w podróżach. Tutaj widzę aktywny tydzień i zadowalający.
Też niektórzy z Was, osoby, które szukają romansu, jak najbardziej tutaj może pojawić się osoba do romansu. O czym mi mówi karta Rycerza Buław. To jest jak najbardziej romansowy mężczyzna, także drogie panie, jeżeli szukacie właśnie przygody, to tutaj jak najbardziej jest to możliwe. Może to być wodnik, bo w karcie gwiazdy mówi nam, karta gwiazdy mówi nam o wodniku i plus jeszcze macie króla mieczy, to też trygon powietrza, jak najbardziej wodnik lub waga, bliźniak. W karcie Rycerza Buław może być strzelec lub ognista, ognista energia. Jak najbardziej tutaj jest szansa na poznanie nowej osoby do, do romansu. Tutaj tak jakby ahoj przygodo, o czym mówi nam karta głupca, także jest możliwość. Osoba może być poznana w podróży, może być z podróży, przeja- przejazdem. I widzę, że osoba nowo poznana bardzo Wam się spodoba. Będzie tak jakby bardzo widoczna. Ogólnie rycerz buław jest mężczyzna przystoj, przystojny, bardzo przystojny, wysportowany, energe-, energiczny. Taki mężczyzna w miejscu nie usiedzi, jest ładnie zbudowany. Plus jeszcze tutaj karta gwiazdy, to y, trudno będzie oderwać wzrok od takiego mężczyzny. I widzę tutaj przy tym dobrą zabawę. Dużo lekkości. Dobrze będziecie się czuć w jego towarzystwie. Też tutaj widzę, że dobry tydzień jest dla Was na podpisywanie umów w sprawie pracy, w sprawach urzędowych, o czym mi mówi karta Króla Mieczy. Widzę, że to też z sukcesem wszystko może dla Was pójść. Pojawiła się u Was dwa razy karta szóstki buław, to tutaj widzę, że sukces jest, suk- z sukcesem możecie coś, czegoś dobić, do czego właśnie dążycie, to jak najbardziej tutaj nowe umowy jak najbardziej mogą zostać podpisane właśnie i zadowalająco. Być może będziecie mieć konkurencję, O czym mi mówi karta siły? Może, może będziecie z jakimś mężczyzną, z bykiem konkurować mm, lub ogólnie może stanąć osoba y, Wam na drodze z konkurencją. Coś związane z konkurencją, to, to widzę, że Wy y, pokonacie to. Wy stoicie w pozycji wygranej. Być może na dany moment toczycie jakąś walkę z kimś o coś. Karta Króla Mieczy też może nam mówić o adwokacie, radca prawny. Być może czegoś dochodzicie jakichś praw swoich, urzędowych. To też może być policjant. To widzę, że wy to wygracie. O co by nie chodziło, w jakim momencie na dany moment jesteście i widzę, że o coś walczycie, to widzę, że to dobrze dla was pójdzie z wygraną. Pokonacie te trudności, blokady, które być może na dany moment macie w swoim życiu. Także bardzo pozytywnie. Będziecie mieć siłę. Jeżeli są osoby, które w tym tygodniu planują jakieś zabiegi, operacje, to widzę, że też to dobrze pomyślnie pójdzie. I szybko staniecie na nogi, szybko nabierzecie sił. Bo w karcie Króla Mieczy też możemy mówić o chirurgu, to może być też i lekarz. Ale widzę, że to wszystko pójdzie Wam z sukcesem. Pozytywnie. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Znowu powtórzyły się karty z energii, z głównej energii tego tygodnia. Macie kartę czwórkę mieczy, tutaj też mieliście czwórkę mieczy i ósemkę monet. To też tutaj pojawiła się u Was w głównej energii. Tutaj widzę, że <clears throat> przepraszam, widzę, że nie powinniście brać, jeżeli właśnie wybierają się osoby na urlop, chcą, przymus- chcą urlopu, chcą odpoczynku od pracy, to nie powinniście tego robić. Nie w tym tygodniu. Bo w czwórce mieczy tutaj, tutaj jest odpoczynek, tutaj jest stagnacja, nie robienie nic. Dalej tutaj położyła nam się karta ósemki monet, która mówi nam o pracy. Tutaj widzę, że ktoś ma ochotę odpocząć, ktoś nie ma ochoty iść do pracy.
A tego właśnie tutaj karty mówią, nie powinniście robić. Nie blokuj się. Jeszcze macie siódemkę, um, siódemkę buław, która tutaj nam pokazuje właśnie o blokadzie. Nie blokuj się na pracę. Być może to nie jest dobry tydzień, ażeby właśnie iść na, na urlop lub y, na odejście. Tak jak Wam właśnie wspomniałam, tutaj w ósemce kielichów ktoś odchodzi, tak jakby daje czas na przeczekanie lub urlop, a ktoś może Was zawracać, ktoś może zdenerwować się przez to. Może pracodawca, może no widzimy tutaj energię właśnie osoby, która reaguje nerwowo na wasze odejście. I tu karty w ostrzeżeniach mówią, ażebyście właśnie tego nie robiły, bynajmniej w tym tygodniu. Ten tydzień jakby nie jest dobry na, na podejmowanie takich decyzji. Właśnie nie, nie blokuj się na pracę, nie, nie odchodź od tego. Nie, nie wchodź w stan stagnacji. Dalej widzę, że tutaj też idzie w waszym kierunku jakaś propozycja. Dostaliście kartę rycerza kielichów. Tutaj rycerz idzie, w ręku trzyma kielich. I tutaj jeszcze macie kartę czwórki kielichów. Ten mężczyzna idzie z tym kielichem, ofiaruje jego dla was, a wy tego nie chcecie przyjąć. To tutaj też jest jakby ostrzeżenie, ażebyście nie przeoczyli jakiejś szansy. Wy o czymś marzycie, jakby o spełnieniu swoich marzeń lub czekacie na coś. A czekając na coś, możecie przeoczyć to, co dla was los daje. Także zwróćcie na to uwagę, ażebyście czegoś właśnie nie przeoczyli, żebyście później czegoś nie żałowali. Tutaj widzę, że jakaś oferta idzie w waszym kierunku. Czy tu chodzi o, o pracę, czy o uczucia? Trudno jest mi powiedzieć. Może chodzić o pracę, bo tutaj mamy jeszcze właśnie tą ósemkę monet. Być może jakaś oferta y, dotycząca pracy, ale niekoniecznie. Jeżeli y, byliście w nieporozumieniu z jakąś osobą, y, być może osoba do Was przyjdzie z, z przeprosinami, bo w czwórce monet, przepraszam, w czwórce kielichów jak najbardziej tutaj osoba może być obrażona. To widzę, że ktoś tutaj idzie Was być może przeprosić.
A wy tego nie chcecie przyjąć. Nie chcecie nawet zwracać uwagi na to. To karty mówią, um, przyjmij te przeprosiny, nie odwracaj się od tej osoby. To też równie dobrze może być wasza energia, drogie skorpiony, bo tutaj jest rycerz kielichów, to, to, to wasza wodna energia. Jeżeli chodzi o was i jeżeli to wy y, idziecie z ofertą do osoby, z którą być może byliście w nieporozumieniu i chcecie osobę przeprosić, to też to nie jest dobry tydzień dla was. Osoba tych przeprosin nie przyjmie. Dla niej jeszcze nie przeszło. Ona potrzebuje jeszcze czasu. Także ten tydzień nie będzie służyć do zgody, jeżeli to wy będziecie właśnie wyciągać rękę do osoby swojej. Jeżeli ktoś do was, to tak, to ty się nie odwracaj, Skorpionie. Jeżeli ty masz ochotę z kimś się pogodzić i wyciągasz pierwszy rękę, to widzę, że osoba może nie przyjąć tych przeprosin, jakby jeszcze nie jest gotowa. Być może w innym terminie, ale nie w tym tygodniu. Um, też tutaj widzę, że y, mogą być nagłe zakończenia. Macie kartę śmierci, macie kartę wieży. Może nam mówić o nagłym zakończeniu. To to jest to samo, tak jak tutaj, co wspomniałam w głównej energii waszego tygodnia, odejście i <clears throat> jakieś zdenerwowanie. To tutaj też mamy tą energię. W karcie śmierci jest zakończenie, w karcie wieży nagłe zakończenie przez, jak, przez jakąś sytuację, coś może was zdenerwować. To tutaj karty radzą, żebyście właśnie w nagły sposób nie zakańczali czy relacji, czy pracy. Tutaj tak jakby trzeba trzymać emocje pod kontrolą, bo w karcie wieży tutaj to jest taki wybuch, wy, jak, jak, jak burza, jak grom z jasnego nieba. To tutaj właśnie trzymaj, drogi Skorpionie, swoje emocje pod kontrolą. Być może ktoś dla was coś obiecał, bo tutaj jeszcze macie kartę siódemki kielichów, to jest takie e, fruwanie w obłokach. Mm. Tak jakby tutaj karty radzą, żebyście um, odsunęli od siebie iluzję, bo tutaj może być dużo iluzji w karcie siódemki kielichów. I być może przez te iluzje zdecydujecie się właśnie coś zakończyć. To tutaj karty mówią, żebyście właśnie zdejmij różowe okulary, odsuń od siebie te iluzje, nie dokonuj żadnego wyboru w tym tygodniu pod wpływem emocji, nie zakańczaj czegoś.
To też jest wasza karta, karta śmierci to jest, to jest wasza karta. To tutaj dotyczy was, waszej decyzji. To nie jest dobry tydzień na podejmowanie takich, e, takich decyzji, ażeby coś zakańczać. Tutaj mogą być nagłe zerwania, tak jak mówię, z pracą, e, w związkach. To to nie jest dobry czas na to. Też uważajcie um, na drodze podczas jazdy. Możecie mieć głowę zajętą czymś innym, o czym mi mówi siódemka kielichów. Możecie być rozmarzeni, rozkojarzeni z jakiegoś powodu. Hmm, Tutaj trzeba zwrócić uwagę w tym tygodniu, jeżeli jesteś za kierownicą, drogi Skorpionie, to bądź skupiony na, na drodze, żeby ktoś nagle ci nie wyskoczył. Dziecko. W karcie wieży coś na, na, nagle może wyskoczyć, coś nagle może się wydarzyć, czego ty się nie, nie będziesz spodziewać. Tutaj właśnie karty wam mówią, żebyście byli skupieni na tym, co robicie. Nawet jeżeli nie jedziesz, nie kierujesz autem, a przechodzisz przez ulicę, to też bądź ostrożny, żebyście właśnie nie byli rozkojarzeni. Bo tutaj to są te dwie karty bardzo takie, bardzo ostrzegające. Tutaj coś nagłego może się wydarzyć, niefajnego. To też w siódemce kielichów może być, yy, może być ktoś pod wpływem alkoholu lub yy, jakichś innych środków odurzających. Tutaj musicie naprawdę być skupione, yy, drogie skorpiony, na tym, co robicie. Idziecie, jedziecie, czy w domu, bo tutaj może coś nagle właśnie wam wyskoczyć. Może być właśnie jakiś wypadek. Ogólnie też uważajcie w domu na elektrykę, żeby wszystko było, elektryka, gaz, żeby nie było żadnych wybuchów. O czym mówi karta wieży, kłótnie. Nagłe takie sytuacje niespodziewane, ale właśnie mogą być spowodowane przez, przez to, że odfiurgacie jakby w marzeniach. Możecie być w tym czasie, myśleć o czymś innym, możecie być czymś zafascynowani i po prostu nie zwrócicie uwagi na, na środowisko, na otoczenie, co was otacza i tutaj może być jakaś kraksa niespodziewana. Także miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Także to tyle, drogie skorpiony, z tej tygodniówki. A jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!